Psalm piętnasty. Kto godzien stanąć przed Bogiem? Psalm Dawidowy. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twojej świętej górze? Ten, który postępuje bez skazy, działa sprawiedliwie, a mówi prawdę w swoim sercu i nie rzuca oszczerstw swym językiem. Ten, który nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swemu sąsiadowi. Kto złoczyńcę uważa za godnego wzgardy, a szanuje tego, kto się boi Pana. Ten, kto dotrzyma, choć przysiągł ze swoim uszczerbkiem. Ten, kto nie daje swoich pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje.